Yo, siemano, z tej strony Jasiek, a dzisiaj mamy bardzo śmieszne mechanizmy z Lego. I to jest taka łapa z Poppy Playtime. Jak ktoś grał, to wie, a jak nie, to on... No cóż. Okej, zaczynamy. No, jedź! O Jezu! O Jezus! Coś mi skądś odpadło, ale to nieważne. O, i w ogóle to jest Grzechu. Manekin spoko, tylko trochę żyje. A? A może gdybym tak o. <laughs> Weź go połóż. Okej. Co się stało? Wy to widzicie? Daj bo Jezu! Oj! Jak, jak to jest jakiś drapieżnik! Jo, jak to skacze! Oj, odrwało się! O, tak w ogóle Grzechu le leży na płycie gazowej. Okej, daj mi to. Trochę ucierpiało. O, teraz to weźmie. Hmm. Za jajca. <laughs> Będzie fajniej. Odczepiło! O Jacek. Hop. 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 I teraz będzie na stojaka. Hop. I bierz go. Grzesiek, bierz. Za... Znowu się... Chwila!